Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na czerwiec dla wszystkich osób spod znaku raka. Zobaczmy, jakie energie do Was nadchodzą, czego się spodziewać, co do Was nowego przyjdzie, jaka będzie też dla Was rada na ten czas. Zacznijmy od energii głównej. Co będzie najważniejsze dla Was w czerwcu? Szóstka monet. Co odchodzi do przeszłości? Sprawiedliwość. Co nadchodzi? Co nowego się pojawi? Paź mieczy. Jaka jest dla Was rada? Czwórka pucharów. I jeszcze z jaką energią kończycie czas czerwca? Dziewiątka mieczy. Zobaczmy, co w tle. Cesarz, bardzo potężna energia, energia działania, energia mm, wykonywania różnych aktywności, które są dla Was ważne, w których się spełniacie, w których dobrze się czujecie. To też jest um, energia mówiąca o tym, że budujecie swój dom, budujecie swoją rzeczywistość, budujecie fundamenty tego, w jaki sposób funkcjonujecie. I to będzie dla Was bardzo ważne, to będzie się przewijać gdzieś cały czas w tle, jesteście w procesie budowania czegoś fundamentalnego dla Was, czegoś bardzo ważnego, na czym będziecie budować całą resztę Waszego życia, co będzie dla Was niezwykle ważne w kolejnych miesiącach, w kolejnych latach. Jesteście zaangażowani w naprawdę bardzo poważną rzecz. To będzie Wam gdzieś towarzyszyć. Natomiast energią główną jest szóstka monet. To jest karta, która mówi o równowadze finansowej. Mówi o tym, że bardzo łatwo będzie Wam stworzyć tą energię y, równowagi finansowej, materialnej. Będzie się to wiązało zarówno z bardzo dobrymi inwestycjami, bardzo dobrze będziecie sobie radzić w zarządzaniu codziennym waszą, waszymi finansami, materią. Świetnie będziecie sobie też radzić, jeżeli chodzi o wszelkie kontakty na tle finansowym, na przykład w pracy. To też jest karta długów, karta spłacania długów, karta mówiąca również o tym, że jeżeli ktoś miał dług wobec Was, też będzie w stanie ta osoba spłacić mm, należność. To jest przede wszystkim karta stabilizacji, karta poczucia, że jesteście w bardzo dobrym momencie, jeżeli chodzi o finanse, jeżeli chodzi o materię. Bardzo dobrze sobie radzicie pod tym względem. Czujecie się bezpiecznie, czujecie, że dobrze zarządzacie Waszą codziennością. Macie też plan na przyszłość i pomimo tego, że z zewnątrz um, wasza sytuacja może nie wyglądać bardzo spektakularnie, sami możecie naprawdę czuć się bezpiecznie, możecie czuć, że jesteście na dobrej drodze rozwoju finansowego, że wiecie, co robicie, wiecie, w jaki sposób chcecie się rozwijać, wiecie, wiecie, co chcecie osiągnąć i w jaki sposób najlepiej się poruszać właśnie w tym świecie materii, w jaki sposób zarządzać tym. Akurat w tym miesiącu będzie dla Was naprawdę ważne. To też jest karta dojrzałości, bardzo spokojnego podejścia do stresujących i wymagających sytuacji, które mogą się pojawić na Waszej drodze. Jeżeli będą one właśnie miały wymiar materialny, świetnie sobie z tym poradzicie, bardzo dojrzale do tego wszystkiego podejdziecie, wykażecie się swoją wiedzą, umiejętnościami związanymi z zarządzaniem. To, co odchodzi do przeszłości, to jest sprawiedliwość i do przeszłości odchodzi załatwianie spraw formalnych, spraw urzędowych, załatwianie spraw związanych również z sądem, jeżeli mieliście takiego typu przeprawy. Ta karta też mówi o tym, że wszelkie właśnie załatwienia i procesy formalne będą już się kończyć. Jeżeli oczekiwaliście na jakąś informację zwrotną, na której Wam zależało, jeżeli mieliście coś dostarczyć, mieliście złożyć jakieś papiery, daty, na które musieliście uważać. Ta karta mówi o tym, że ten stres związany z, ze składaniem papierów, z dotrzymywaniem tych wszystkich formalności będzie już odchodził. Natomiast te sprawy były dla Was naprawdę kluczowe, ale już się kończą, załatwiliście to, co mieliście załatwić. Ta energia skupiania się na formalnościach, skupiania się na sprawach formalnych i komunikacja ta urzędnicza, komunikacja oficjalna, to wszystko już się kończy dla Was. To, co nadchodzi, to paź mieczy i to jest karta, która mówi o dokształcaniu się, o poszukiwaniu informacji, o tym, że bardzo ważne będzie dla Was właśnie to dokształcenie się, wzbicie się na wyższy trochę poziom zrozumienia pewnych spraw, które są dla Was ważne. To też jest karta bardzo intensywnej komunikacji z kimś. Może Wam bardzo zależeć, żeby z kimś się skomunikować, żeby do, do kogoś dotrzeć, żeby nareszcie ta osoba Wam odpowiedziała. To jest poszukiwanie możliwości skontaktowania się z osobą, na przykład też na szczeblu edukacyjnym, na szczeblu zawodowym. Bardzo Wam zależy, żeby ktoś odpowiedział, żeby ktoś się z Wami skontaktował. Ktoś może również poszukiwać informacji na Wasz temat, ktoś może poszukiwać możliwości skontaktowania się z Wami.
To jest karta początkująca, co oznacza, że ta komunikacja będzie dopiero na poziomie właśnie początkującym, dopiero zaczynacie komunikację między sobą, dopiero dowiadujecie się czegoś o sobie i również możecie szukać e, jakichś możliwości rozwoju osobistego. Jeżeli interesujecie się czymś, jeżeli na czymś Wam bardzo zależy, ta karta zapowiada, że będziecie szukać różnych możliwości dokształcenia się. Możecie szukać kursów e, poprzez Wasze miejsce pracy. Możecie szukać kursów dotyczących Waszego hobby, Waszych zainteresowań. Wszystko to, co wiąże się z rozwojem intelektualnym, z rozwojem komunikacyjnym również, to będzie do Was przychodzić jako nowe, jako coś, co naprawdę nada zupełnie nowego wymiaru waszym, waszemu życiu. Rada dla Was natomiast to jest czwórka, czwórka pucharów. I to jest karta zachęcająca Was do tego, żebyście nareszcie zdecydowali się na to, co jest dla Was najbardziej atrakcyjne. Żebyście wyszli z tej sytuacji ciągłego mm, niezadowolenia z tego, co się pojawia na Waszej drodze. To jest ciągłe narzekanie na wszystko, co się pojawia, wszystko, z czego dotkniecie, wszystko to, co inne osoby Wam oferują, co macie do wyboru, niekoniecznie jest dla Was atrakcyjne, nie jest dla Was pociągające, czujecie się tym znudzeni, czujecie się tym, e, czujecie się bardzo niechętni do podejmowania działań. I karty Was zachęcają, żebyście nareszcie podjęli jakąś decyzję, żebyście zwrócili uwagę na to, co jest Wam oferowane, żebyście to przeanalizowali, żebyście szukali również informacji na ten temat, żebyście się dokształcali, żebyście wykorzystali te możliwości i szanse, które pojawiają się na Waszej drodze, żebyście podnieśli Wasz wzrok i zaczęli się rozglądać, zaczęli poważnie podchodzić do tych opcji, do tych szans, do tych okazji, które pojawiają się na Waszej drodze, które pojawiają się na Waszej ścieżce życiowej, dlatego że jeżeli się tego podejmiecie, jeżeli zaczniecie wybierać, jeżeli zaczniecie się na coś decydować, będzie Was czekał um, bardzo korzystny, prawdziwy rozwój pod takim względem, jaki jest dla Was ważny. Jeżeli to dotyczy Waszego rozwoju zawodowego, będziecie o tym wiedzieć, dlatego że te okazje, te możliwości będą się pojawiać akurat w tej sferze. To też może być pojawienie się, oso- pojawienie się bardzo ciekawych osób na Waszej drodze, jeżeli chodzi o Wasze życie towarzyskie. Różne osoby mogą się z Wami kontaktować, mogą Wam proponować spotkania, wyjścia, randki. Natomiast jeżeli wciąż będziecie odrzucać te osoby, jeżeli wciąż będziecie um, izolować się od tych wszystkich możliwości, nic dobrego się nie wydarzy. Musicie dać szansę tym sprawom, tym osobom, tym okazjom, tym szansom zaistnieć. I do tego Was nawołują karty. Natomiast kończycie czas czerwca, przechodzicie w czas lipca z dziewiątką mieczy i to jest karta bardzo dużego skupienia się na jakimś problemie. Pojawi się jak, jakieś wyzwanie, pojawi się jakiś projekt, jakieś zadanie, Sytuacja, która będzie naprawdę wymagała od Was bardzo dużego skupienia. Będziecie musieli bardzo dużo od siebie dać intelektualnie i komunikacyjnie. Będzie Wam to zajmowało dosyć dużo czasu, dosyć dużo Waszej energii. Natomiast ta karta też mówi o tym, żebyście nie byli obsesyjni, jeżeli chodzi o um, właśnie te sprawy. Żebyście nie myśleli obsesyjnie o tym problemie, o tym zadaniu, o tym projekcie. Żebyście dali sobie również odpocząć, dlatego że ta energia ma tendencję do tego, żeby być skrajną, ma tendencję do tego, żeby doprowadzać ludzi do naprawdę bardzo intensywnego stresu. To jest ostrzeżenie Was przed tym, że jak najbardziej warto się angażować, warto być analitycznym, warto podejść do sprawy poważnie, warto wykorzystać swoją wiedzę, swoje umiejętności, swoje kontakty, warto myśleć o tym i rozwiązać tą sytuację czy tą sprawę. Natomiast starajcie się panować nad tym, co robicie, starajcie się panować nad swoimi tendencjami, na przykład do tego, żeby perfekcyjnie podejść do czegoś, żeby podejść do sprawy zbyt e, intensywnie. Nie dawajcie też e, tym emocjom, tym, temu negatywnemu podejściu wami zapanować. Moi drodzy, jest to bardzo dobry miesiąc. Miesiąc, w którym będziecie bardzo stabilni, w którym będziecie poszukiwać nowych informacji, odejdzie do przeszłości jakaś sprawa, bardzo ważna sprawa formalna, nareszcie uda Wam się zamknąć coś, co ciągnęło się już od jakiegoś czasu i możecie zaczynać zupełnie coś nowego. Pamiętajcie o tym, żeby również korzystać z szans, które pojawiają się na Waszej drodze, które dają Wam możliwość rozwoju i nie bądźcie wobec siebie zbyt krytyczni, nie bądźcie obsesyjni, jeżeli chodzi o rozwiązywanie spraw, które są ważne, które są wymagające. Dajcie sobie też możliwość odpoczęcia. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.